Pytanie pierwsze, jak się żyje panom w Los Santos?
Mi się żyje wspaniale. Yy, Dużo, dużo nowych rzeczy ciągle poznaję. Dużo nowych osób wspaniałych.
Tak.
No, tak powoli się żyje.
A jak się panom pogoda podoba?
A czasami mogłaby być lepsza, ale ogólnie, ogólnie to jest dobrze.
Przepraszam za przerwę, ale dlaczego pan zadaje pytania jak do normalnych ludzi? Po co my tu jesteśmy, a nie jakiś losowy człowiek?
Bo to wstęp jest, proszę się uspokoić.
Dobra, kurwa, chodźmy wszyscy na dół. Ja to ogarnę.
Cicho bądź, cicho bądź, ja, ja się znam lepiej.
Chodźmy wszyscy, ja to ogarnę. Chodźcie na dół, kurwa, ja to ogarnę.
Dobra, panowie. Proszę wytłumaczyć, jak wyglądają relacje między Sheriff Office a L S P D i czy to prawda, że są najlepsze.
Chodź.
Eee, ja się... Dobrze, więc panowie tak. No, relacje między nami nie są złe, nie mamy problemu z mm, komunikowaniem się między sobą, lecz z dogadaniem już jest ciężko. Niestety L S P D odwala bardzo często <laughs> amatorę.
O to o chuj się pruliście do mnie, jak powiedziałem, że jesteście policjantami.
Ale, no i L S P D często odwala amatorem, ale niestety y, dużo szeryfów jest e, za tak zwanym skrótem J P, ponieważ no niestety policja w naszym mieście nie jest najlepsza. Szeryfi robią większą robotę zdecydowanie niż, niż policja.
Mhm, rozumiem. A wytłumacz mi pan, dlaczego można często na mieście spotkać właśnie Sheriff Office patrolujące?
Jak najbardziej, ponieważ niestety u nas, jak to niektórzy mówią prześmiewczo na wsi, nie ma do roboty praktycznie nic, nikt tam nie jeździ, praktycznie no, no nie ma co tam nawet jeździć, dlatego pomagamy tutaj w mieście. A druga sprawa jest taka, że policja sobie nie radzi sama, cały czas dostają w, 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 dostają po prostu łomot. No i tyle.
Łamot, tak? To, to nie jest zgodne z prawem, to nie jest przypadkiem niezgodne z prawem?
Jest niezgodne z prawem, ale niestety oni nie potrafią sobie poradzić z tym. Nie potrafią złapać żadnych gangsterów, pseudogangsterów, czy też idiotów takich jak pan.
Rozumiem. Czyli,
To się wytnie.
czyli twierdzi pan generalnie, że Sheriff Office góruje, jeśli chodzi o służby porządkowe w naszym mieście, tak?
Jak najbardziej.
A co pan uważa o Highway Patrolu?
Szczerze mówiąc, Highway Patrol nie jest zły, ponieważ no jakoś sobie radzą, pomagają nam często. Szczerze, policja jest dużo gorsza od nich. Aczkolwiek, no, tak jak mówię, też tam, no w Highway Patrol na pewno można z nimi porozmawiać, można się z nimi pośmiać, iść na patrol, a nie to co z policją.
Czyli twierdzi pan, że policja to sztywniaki, a Highway Patrol to są spoko mordy, tak?
Policja to sztywniaki, jebaki i w ogóle chuj.
Rozumiem. A co pan,
Ale bez przekleństw, to idzie do telewizji.
co pan uważa o Hugo Kopterze, niejakim Chińczyku Hugo Brown?
Y W sumie to nie wiem. Lubię go, ale rządzi się czasem. To znaczy, ja się rządzę, a on mnie nie słucha.
Proszę szczerze.
Szczerze?
Szczerze, szczerze.
Nie mogę, bo w telewizji jest.
My tutaj mówimy jak jest.
Mówimy jak jest. Fakty R M F F
No nie do końca, ale coś w tym stylu.
M. <laughs> No
Proszę się nie
Max
dobrze, nie.
krępować.
Kolonko.
Y,
Max Kolonko, mówię jak jest. Proszę kontynuować.
No, no to mówię. Y, Hugo to jest spoko policjant, aczkolwiek czasem jak ktoś mu daje jakiś rozkaz, to w ogóle się nie słucha. I to jest jego największy mankament.
Tak? A czy pan kadet...
Po prostu ma zbyt wybujałe ego.
A czy pan kadet mógłby się również wypowiedzieć na temat pana Hugo?
No, Hugo jak Hugo, każdy go lubi, wspaniały policjant, y, dobrze wykonuje swoją pracę. No ale czasami mu coś odwali. No, czasami, czasami taki nie do końca spoko jest.
A, rozumiem. Rozumiem. Stali pan, panowie może obok niego? Są panie, panowie w, sta, w stanie stwierdzić, czy on ma może spocone pachy? Bo tak słyszałem na mieście, że on jest takim generalnym spoceńcem.
Oj mama, ma strasznie tak.
Ma, czy, czyli sprawdza się, tak? Spocony policjant bardzo.
Często je wietrzy i po prostu tak, o, tak, śmierdzi, że... Dobrze, przepraszam, możemy wziąć przerwę, bo ogólnie tak mi się jeść chce, a nie mogę, tam muszę sobie chyba zasnąć na sekundę.
Mhm. Jak najbardziej. Proszę jeść. Sma- smacznego, smacznego.
Cholera jasna, co tu się dzieje? Ja pie...
Aha, do, jak najbardziej. Ja mam jeszcze trochę pytań. Dobra, mamy montażystę.
Nie mamy.
A no chyba, że to na żywo leci.
Sorry.
Damy radę. Proszę się uspokoić, panowie policjanci mają.
No nie da się no przyjął. Tak powinien wyglądać z tego, a nie.
Ale dwóch mamy gości.
To trzecie siedzenie po prostu, trzecie krzesło.
Nie stać nas. Mamy obcięty budżet. Gdzie jest pan Axel?
Poszedł się najeść. Tu stań, tu gdzie ja. I postaw te krzesło. Tam sobie weź tamte krzesło i postaw tutaj. Stojąc w tym miejscu, w którym będziesz kłaść te krzesło.
Nie, nie, jest dobrze, jest dobrze.
No ja wiem, no.
Niech zostanie tak jak jest, proszę się nie rządzić. Kim pan jest?
A, wspaniale, wspaniale.
Pan nic nie robi, a my tu pro- przeprowadzamy wywiad. Proszę się uciszyć.
Piękni jesteście, nie zmieniajcie się, chłopaki.
Dziękujemy. No Mariano, weź, stań tak jak byłeś. I weź to krzesło ogarnij.
Kurwa, kogo ja zatrudniłem?
Kurwa, jesteśmy lepsi od ciebie, zamknij pysk.
Ja bym to inaczej wymyślił, ale okej. O, o, gra, gratuluj, jest dobrze.
Pochwal się, pochwal się, pochwal się, ile ty wywiadów przeprowadziłeś.
Już jakieś pięć.
No, a no, i, ile trafiło na Weazel?
To może niech tutaj redaktor sobie siądzie w środeczku.
No, myślę, że jak najbardziej.
To ja zapraszam, to ja zapraszam panów policjantów na dół.
No dobra, to tak już, już miejsce już nagrzane.
Tylko że ja będę musiał się zamyśleć na jakieś dwie minutki.
O, przecież kontynuujemy. Kontynuujemy. No, kontynuujemy wywiad.
Dobra, dobra.
Kontynuujemy wywiad.
Kontynuujcie ten wywiad.
A ty się rządzisz, panie, za dużo.
A ty się rządzisz, panie.
<laughs> Bo jestem twoim szefem, kurwa.
Bo jestem twoim szefem, kurwa.
To jeszcze o niczym nie świadczy.
To jeszcze o niczym nie świadczy.
Ja pierdolę.
Dobra, ja się zamyślę na dwie minuty.
Nie ma sprawy, śmiało.
Chyba.
I tak pan aktor rozmawia.
I tak pan Axel rozmawia. Dobra. Kamera. Akcja.
Weazel News, witamy po przerwie. Dzisiejszymi gośćmi są dwóch członków Sheriff Office, pan Axel oraz pan Peter. Gotowi panowie?
No ja jestem gotowy.
Dobrze, następne pytanie. Co panowie sądzą o nowym kadecie tutaj w szeregach policji z otyłością, to bardzo dużą, panu Bobie Klucha?
No co mam powiedzieć, no.
Czy to według panu, pan, według kurwa panów nie jest skandal, że taki policjant z taką nadwagą
No jest skandal, nie wiem jak on przeszedł, jak nie wiem jak on przeszedł testy sprawnościowe, musiał oszukiwać albo grać, albo dać grubo w łapę.
krążą pogłoski, że oszukiwał?
Yy, no co, lunch każdemu zjada, każdemu kradnie lunch z szafy. Jak przychodzi co do czego, to nikt nie ma co jeść, bo on wszystko zjada.
Tak?
Jak jest jakiś zatrzymany, to jemu też kanapki kradnie z torby. No tak to wygląda.
A pan Axel się wypowie? Panie Axel? No dobra, pan Axel mało rozmowny, przejdziemy do następnego pytania. Jaka była najbardziej ryzykowna akcja z udziałem Sheriff Office, w której pan brał udział?
Yy, mój pierwszy dzień w Sheriff Office, pamiętam. I no, zostaliśmy oprowadzani przez zastępcę szeryfa. No i nagle każdy wysłał kod krytyczny. Potem poszły panik batony. Strzelanina, jak jacyś bandyci robili napad na bank, po czym rozstrzelali kilku z naszych policjantów.
Ale
No niestety nie udało się złapać ich, bo uciekli Camaro. Ale Ale kilka dni później zostali schwytani.
A czy pan został postrzelony podczas tej akcji?
Nie, ja miałem akurat duże szczęście i nie zostałem.
Aha. A z kim to była ta strzelanina? Mógłby pan sprecyzować?
Oj, nie wiem, nie wiem. No mówię, jacyś bandyci robili napad na bank, po czym uciekli koło tartaku, zaczęli strzelać.
I to była jedyna strzelanina w pana wykonaniu?
Yy, nie, potem jeszcze niedawno w sumie to było. Miałem kontrolę na samochodzie jakimś sportowym, po czym podjechała biała Dubsta, no i porwali mnie.
Porwali pana.
No ale już dalej nie wiem, co się stało, bo się obudziłem w szpitalu.
A. No to rozumiemy, rozumiemy, co się stało. Czyli powie pan, powie pan, jak często się może zdarzają strzelaniny w Sheriff Office?
Ja tu jestem, szczerze, z tydzień może, no i brałem udział w dwóch, trzech strzelaninach.
Czyli nie próżnujecie, tak?
No, bardziej gangsterzy tutaj.
Gangsterzy. I L S P D sobie nie radzi i musi wzywać Sheriff Office na pomoc, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Highway Patrol też bierze udział w strzelaninach?
Highway Patrol akurat też akurat często wspomaga policję, bo oni sobie nie radzą. Więc no, szeryfi też sobie nie poradzą, skoro gangsterów jest tak dużo.
No wiadomo.
Jeszcze z tymi brońmi, co oni mają, to nie ma szans, także musi być nas bardzo dużo.
Co pan sądzi o radiowozach Sheriff Office i ogólnie wszystkich służb porządkowych? Za słabe, za szybkie, dobre, słabe?
Są w normie.
W normie, a jaki jest, jaki jest pana ulubiony?
Mi się przyjemnie jeździ. No, ulubiony. Jedyne, jakimi mogę jeździć, to Victoria i rower, także no, na razie nie mam ulubionego.
A, czyli... A Wiktorem jak się panu prowadzi?
Bardzo dobrze. Jest bardzo fajnym, przyjemnym do prowadzenia się autkiem.
Przyjemnym do prowadzenia się autkiem. A jak, jakimi jeszcze radiowozami Sheriff Office dysponuje?
Yy, między innymi Chevrolet Impala, Dodge Charger dwa tysiące czternaście i dwa tysiące osiemnaście, Silverado, yy, Ford Explorer i Interceptor,
Ford Explorer słyszałem, że bardzo przyjemny, tak?
Chevrolet.
Czy mi się wydaje.
No, z tym to jeszcze nie miałem szansy pojeździć, ale miałem szansę nawet jako pasażera miałem przyjemność pojeździć Tahoe i Chevrolet Tahoe jest bardzo, bardzo fajny.
Nawet jako pasażer?
No jak e, kadet będziesz jeździł jeszcze w przyszłości, jak dostaniesz parę awansów, będziesz jeździć innymi pojazdami, to na pewno zmienisz zdanie co do Tahoe'ki, bo jest to jeden z najgorszych pojazdów, jakie mamy, ale no to jeszcze doświadczysz tego.
No wszystko przed panem kadetem. Dobra, dziękujemy bardzo pan, panowie za udział w wywiadzie.
Dobra, dziękujemy bardzo panu.
Byłoby na